Hej, cześć, siemanko, z tej strony MurderCookies i witam was w dzisiejszym odcinku, jak zabezpieczyć się w platformie, na platformie Epic Games. Wchodzimy sobie w zakładkę, jak załączycie sobie stronę epic games kropka com, wtedy macie coś takiego jak konto. Wchodzicie sobie tutaj i wyskakuje wam coś takiego. Przechodzicie sobie w tym miejsce hasło i zabezpieczenia. W tym miejscu możecie sobie zmienić swoje hasło i zaczyna się logowanie dwuetapowe. I tak, zaczynamy od pierwszej aplikacji, dzięki której będziecie mogli sobie się logować. No tak trochę średnia opcja, bo musicie mieć włączone dwie aplikacje, żeby po prostu łączyć aplikacje. Druga opcja, którą najbardziej wam polecam, jest najbezpieczniejsza według mnie, czyli wiadomością S M S, a najmniej, którą nie polecam za bardzo, to jest przez maila, bo przez maila, jak wam się łamią na maila, mogą wam wyłączyć do prosto, bo już mają dostęp do maila i mogą wam się zalogować, po prostu wpisać kod. Wy możecie na to tym tak za bardzo nie widzieć, może wam przyjść kod, bo myślicie, że coś, ktoś przez przypadek chciał ci się włamać, ale nie ma kodu i myślicie sobie, że o, jesteście bezpieczni, on wchodzi sobie, pyk, pyk, zmienia ci hasło, wszystko i już. Dlatego polecam wam tutaj, klikacie sobie tutaj, podajcie swój numer telefonu, kliknijcie wyślij kod i przychodzi wam na S M S, oczywiście to jest bezpłatny numer, czyli nic nie zapłacicie za to. Wpisujecie kod trzycyfrowy i klikacie aktywuj. I co macie z tego? Macie bezpieczne konto, możecie wysłać gifty, plus jeszcze dostaniecie darmową emotkę Boogie Dance, tak się nazywała. To jest bardzo proste. I jeszcze jak zabezpieczyć, polecam wam sobie, jeżeli macie możliwość zmiany maila, na zmianę go na taki zapasowy, czyli stworzyć po prostu nową pocztę, gdzie będziecie mieli tylko od Fortnite'a, żeby mieć bezpieczną ją na sto procent, bo wiecie, jak wy tam macie swoją główną, gdzie podajecie wszędzie, no to jak włamią wam się na tą główną, to od razu na Fortnite'a, no to wszystko ten, ten. Więc bardziej wam polecam sobie zmienić na taki poboczny, ale to nie jest takie wymagające, więc wiecie, możecie tam zostawić sobie. No i co jeszcze? Mm-hmm. To chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli wam się przydał taki poradnik. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!